Cześć. Zastanawiasz się pewnie, jak wygląda proces sprzedaży. Proces sprzedaży firmy oczywiście. Proces sprzedaży firmy to proces złożony, składający się z kilkudziesięciu różnych operacji wymagających zróżnicowanych kompetencji i podzielonych na kilka ważnych etapów. Chciałbym Ci dzisiaj opowiedzieć o tych etapach, o tym, z czego się składają i dlaczego są ważne w sekwencji zdarzeń i dlaczego ważne jest to, żeby robić je w odpowiedniej kolejności. Pierwszym krokiem w rozsądnie prowadzonym procesie sprzedaży jest ustalenie strategii sprzedaży. Dlaczego strategii? Bo jeżeli chcemy skutecznie sprzedać i potem być zadowolonymi z wyniku, to musimy wiedzieć, co sprzedajemy, komu sprzedajemy, jak sprzedajemy, kiedy sprzedajemy i za ile sprzedajemy. Błędem jest myślenie, że wystarczy tylko ustalić kwotę, dlatego że cena zależy od, cena, którą ktoś może Ci zapłacić, zależy od tych pozostałych czterech parametrów, czyli co konkretnie z Twojego biznesu sprzedajesz, kto jest kupcem, jakie są szczegółowe parametry tej transakcji i kiedy ona się odbywa i kiedy odbywa się zapłata. I może być tak, że z tej samej spółki, w zależności od tego, w jaki sposób skonfigurujemy sprzedawany majątek, do jakiego kupca ją wycelujemy, jakie dodamy warunki dodatkowe i jak będzie rozłożony czas płatności i transferu własności, różnica w cenie transakcyjnej może być kilkukrotna. Tak? Może być o setki procent różna kasa, w zależności od tego, jak wygląda transakcja. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli w firmie na przykład są aktywa, które dla kupca nie są konieczne do kupienia, to może być tak, że i dla Ciebie, i dla kupca bardziej opłacalne będzie kupienie tej firmy bez tych aktywów. Bardzo często tak się zdarza w sytuacji takiej, w której firma jest właścicielką nieruchomości. I wtedy podpowiadamy, żeby te nieruchomości przed transakcją wyjąć i zostawić je jako opcję. Że ktoś, kto chce, to może kupić, ktoś, kto nie chce, może nie kupować. Tych operacji związanych z tym, co sprzedawać, jaką część biznesu. Czasami jest tak na przykład, że spółka składa się z tak różnorodnych biznesów, że one ze sobą nie współgrają i nie tworzą synergii, a w związku z tym bardzo trudno będzie znaleźć kupca na spółkę skonfigurowaną w taki sposób, bo tak skonfigurowana spółka nikomu nie będzie pasowała do portfela i w związku z tym trzeba ten biznes podzielić. Komu? W zależności od tego, czy sprzedajemy się różnym rodzajom kupców finansowych, czy sprzedajemy się różnym rodzajom kupców biznesowych, Cena i warunki i terminy mogą się bardzo mocno różnić. I w związku z tym, żeby wybrać optymalną wersję procesu, no to trzeba się po prostu nad tym pochylić. My realizujemy ten scenariusz w ten sposób, że zanim wejdziemy w proces sprzedaży, organizujemy przynajmniej jeden jednodniowy warsztat ze sprzedającymi, podczas którego ustalamy odpowiedzi na te pytania w taki sposób, żeby znaleźć optymalną ścieżkę przez rzeczywistość do celów sformułowanych przez sprzedających. Ten warsztat jest odpłatny, ponieważ po takim warsztacie możecie zawsze powiedzieć, że jednak nie będziecie się w danym momencie sprzedawać. W związku z czym podjęliśmy decyzję, że nie uwzględniamy go w procesie. W naszych ofertach pewnie w czasie może ewoluować kwestia tego, czy będziemy się zgadzali na odliczanie ceny warsztatu od ceny success fee przyszłego w procesie. Jeżeli chcecie wiedzieć, czy tak jest aktualnie, zapytajcie naszego doradcy sprzedażowego. Kiedy mamy już ustaloną strategię sprzedaży, czyli wiemy, co sprzedajemy konkretnie, które aktywa idą, które nie idą, komu to sprzedajemy, jakie są warunki dodatkowe, czyli jaka jest strategia podatkowa, w jakiej formule chcemy tą transakcję przeprowadzić, jak wygląda czas i zasady przekazania władzy, czy są jakieś zobowiązania dodatkowe dla sprzedających, kiedy ta transakcja ma się odbyć, jak ma się odbyć płatność i w jakiej formie i ile sprzedający mają dostać, trzeba przystąpić do przygotowania procesu. Przygotowanie procesu polega na tym, że definiujemy sobie w oparciu o kryteria ustalone w ramach strategii listy kupców konkretnych z imienia i nazwiska oraz z numeru KRS-u czy Company House, w zależności od tego, skąd ma być firma kupca. Listy, do których będziemy bezpośrednio docierać. Oprócz tego przygotowujemy profil kupca. Tam, gdzie nie jesteśmy w stanie zidentyfikować takiego kupca bezpośrednio, albo gdzie populacja kupców jest ogromna i gdzie będziemy czesać rynek przy pomocy działalności reklamowej. Czyli formułujemy sobie profil kupca, do którego chcemy dotrzeć, po to, żeby nasza działalność reklamowa była skuteczna. Wreszcie ustalamy treści tych reklam po to, żeby do tego profilu kupca odpowiednio docierać. Przygotowujemy też teaser i memorandum. Teaser, czyli materiał marketingowy anonimowy, w ramach którego w krótkich słowach i przy użyciu minimum grafiki i informacji wdrażamy potencjalnego kupca w propozycję inwestycyjną i chcemy od niego uzyskać albo zainteresowanie, albo dyskwalifikację oraz memorandum obecnie realizowane przez nas w zasadzie wyłącznie w formule Virtual Data Room, VDR, czyli zbiór informacji, które mają pomóc tym potencjalnym kupcom po podpisaniu umów o poufności i zapoznaniu się z danymi przygotowanymi przez nas w imieniu sprzedającego, podjąć decyzję o złożeniu oferty wstępnej. Oczywiście na tym etapie przygotowania również podejmujemy wszelkie działania związane z PR-em, zarówno zewnętrznym, jak i wewnętrznym, czyli przygotowujemy strategię komunikacji do pracowników i partnerów, decydujemy, czy i w jaki sposób informować o transakcji, co o niej mówić oraz przygotowujemy informacje do kampanii prasowych, jeżeli takie kampanie prasowe uznamy razem na etapie strategii, że będą dla takiej sprzedaży korzystne. Kiedy mamy już listy kupców, kryteria do reklam, kryteria do dotarcia dla partnerów polecających i strategię PR-owską oraz materiały teaser i memorandum, możemy zderzyć się z rynkiem i tak nazywamy trzecią fazę. Trzecia faza to jest faza zderzenia z rynkiem. Na etapie zderzenia z rynkiem docieramy do kupców wytypowanych w procesie przygotowania i przedstawiamy im teaser, zapraszamy ich do wzięcia udziału w procesie inwestycyjnym. Na razie jeszcze nie ujawniamy, co to jest za firma na sprzedaż, tylko pokazujemy anonimowe dane, z których kupiec może wywnioskować tyle, czy to jest coś, co pasuje do jej, jego strategii inwestycyjnej, czy jej, jego strategii rozwojowej. Oprócz tego na tym etapie odbywa się również dotarcie do kupca z pomocą środków pośrednich, czyli wyświetlanie reklam w różnych mediach społecznościowych, wyszukiwarkach, ale również działalność naszych partnerów polecających, którzy penetrują swoje siatki społeczne, żeby znaleźć klientów, którzy pasują do profilu, który nas interesuje. W ramach tych dwóch poprzednich źródeł, czyli działalności partnerów i działalności reklamowej, musimy obsługiwać zgłoszenia, które się z tego tworzą, czyli weryfikować tych zainteresowanych wzięciem udziału w procesie, dostarczać im teasery i uzyskiwać informacje o ich zainteresowaniu. Wszyscy ci, zarówno ci z listy, jak i ci z działalności reklamowej i z działalności partnerów networkingowych, Żeby pójść krok dalej, czyli żeby móc ocenić dokumenty, które przygotowaliśmy w imieniu sprzedającego, muszą podpisać umowy o poufności i ochronie aktywów sprzedającego. Pamiętajcie, zwykła NDA, która mówi tylko o poufności, nie wystarczy. Na tym etapie, żeby zabezpieczyć interesy sprzedającego, trzeba podpisać również umowę, która chroni jego interesy, na przykład zabraniając kontaktu z pracownikami, z dostawcami, prób zatrudniania czy przejmowania partnerów czy kluczowych aktywów sprzedającego. I końcem tego etapu zderzenia z rynkiem jest wpuszczanie zweryfikowanych, zakwalifikowanych i gotowych podpisać umowę o ochronie aktywów sprzedającego kandydatów na kupców do zapoznania się z memorandum, tak jak powiedziałem, w naszej wersji w wydaniu Virtual Data Room, czyli zestawów dokumentów przygotowanych w systemie, który po pierwsze przeciwdziała kradzieży tych treści, po drugie oznacza te treści w taki sposób, że każdy, kto je sobie ogląda, dostaje treści ze znakiem wodnym, w którym jest wskazane, że to są treści dla niego, więc gdyby próbował je powielać, to jest to albo bardzo utrudnione, albo wręcz oznaczające to, że na tych treściach będzie cały czas oznaczenie, że to są dane dla niego, czyli można dojść do tego, od kogo taki wyciek danych następuje. Oraz daje nam oraz sprzedającemu informacje o tym, ile kto spędza czasu na analizie poszczególnych dokumentów, które dokumenty otwiera, jak długo się z nimi obsługuje. I po tym etapie, czyli po zapoznaniu się z danymi memorandalnymi w tym Virtual Data Room, następuje etap rozmów wstępnych, bo część kupców po zapoznaniu się z tymi danymi powie, że ok, teaser ich zainteresował, ale jednak to, co przeczytali, te bardziej szczegółowe informacje prowadzą ich do przekonania, że to nie będzie oferta dla nich. Inni natomiast mówią, dobra, przekonuje nas to, nadal uważamy, że to jest coś dla nas i chcielibyśmy złożyć ofertę warunkową, ofertę wstępną. Zazwyczaj zanim dojdzie do złożenia tej oferty wstępnej, następuje swego rodzaju wzajemne macanie. My staramy się obecnie w naszych procesach nie ujawniać ceny, o ile to nie jest wyraźne życzenie sprzedającego, czyli nie deprymować kupujących jakąś konkretną kwotą, dlatego że wiemy, że na etapie negocjacji biznesowych mogą powstawać układy biznesowe Bardzo korzystne dla sprzedającego, mimo tego, że na papierze nie realizujące jego pierwotnych założeń dotyczących ceny. One mogą się wiązać ze sposobem rozwoju ścieżki kariery sprzedających, one mogą się wiązać z umowami opcyjnymi na nabywanie części udziałów kupującego, tak, czyli jakaś wymiana, swap udziałowy czy akcyjny. To mogą być różnego rodzaju inne ustalenia, w związku z czym staramy się nie deprymować kupujących konkretnymi kwotami. Oczywiście również z tego powodu, że czasami kupujący jest gotów zaproponować wyższe pieniądze niż nam i sprzedającemu się wydawało. Natomiast przede wszystkim chodzi nam tutaj o zostawienie tej kwestii elastyczności. Zazwyczaj zanim nastąpi składanie ofert, kupujący mają jeszcze pewne pytania do nas, a czasami oczekują spotkania ze sprzedającymi. Niektórzy sprzedający się na to godzą, zazwyczaj zresztą się na to godzą, ale są takie sytuacje, w których sprzedający wypracują z nami taki model procesu, gdzie dopóki nie ma oferty cenowej, czy nie ma oferty z modelem wyceny, z modelem transakcji, no to oni się nie ujawniają. W tej sytuacji my udzielamy wszystkich odpowiedzi i ten potencjalny kupiec przygotowuje swoją ofertę. Czasami najpierw robi próbny balon, czyli dzwoni i mówi, co to będzie za kwota, zanim się zaangażuje w przygotowanie term sheetu, po to, żeby w przybliżeniu zbadać, czy my będziemy skłonni podjąć takie rozmowy. No i znowu w zależności od wytycznych od sprzedającego, albo dajemy taki feedback, albo nie dajemy feedbacku i mówimy: słuchaj, przygotuj term sheet, nie będziemy oceniać samej ceny. Cena to jest może 1/5, tak jak powiedziałem, 1/5 warunków. Bo ważne co, ważne komu, ważne jak, ważne za ile i ważne kiedy. I te rzeczy dopiero poskładane do kupy mają kształt oferty warunkowej. Ta oferta warunkowa powszechnie jest nazwana term sheetem, dlatego że właśnie oprócz ceny i sposobu zapłaty bardzo często uwzględnia, czy najczęściej uwzględnia kluczowe parametry transakcji, które opisują to, na jakich zasadach ten kupiec chciałby wejść w posiadanie firmy. Kiedy mamy oferty warunkowe, dochodzimy do etapu negocjacyjnego. I etap negocjacyjny to są negocjacje, trochę badań i jeszcze więcej negocjacji. Ponieważ to, że kupujący przedstawia jakiś term sheet, czy jakieś warunki tej wstępnej umowy, Boże jedyny, oferty nabycia firmy. To nie znaczy, że sprzedający muszą je przyjąć. Zazwyczaj następuje tutaj etap negocjacji, po którym strony akceptują kształt tej umowy warunkowej, czyli z perspektywy sprzedającego wygląda to tak, że kupujący mówi: kupię Twoją firmę na takich, takich zasadach, zapłacę tak i tak, tyle i tyle pieniędzy, albo dam Ci takie wartości, o ile Twoja firma będzie potwierdzać rzeczy, które obiecałeś na etapie dokumentów memorandalnych, na etapie tych dokumentów ofertowych. I w tym celu chciałbym przeprowadzić badanie rzetelności prowadzenia biznesu, powszechnie nazywane due diligence. Jeżeli strony dochodzą do porozumienia, że taki kształt oferty wstępnej jest w porządku, kupujący czy jego specjaliści przechodzą do przeprowadzenia due diligence. Na tym etapie zazwyczaj kupujący oczekuje dostępu do prawie wszystkich informacji. Sprzedający oczywiście ma prawo nadal powstrzymywać się od ujawniania najważniejszych tajemnic handlowych i biznesowych. Często nasza pomoc jest w tej kwestii ważna, żeby powstrzymać sprzedającego od pokazania zbyt dużo. Bo oczywiście na etapie due diligence trzeba pokazać, w jaki sposób funkcjonujemy, w jaki sposób realizujemy wyniki, natomiast tych najsekretniejszych tajemnic dotyczących tego, w jaki sposób to robimy, nie musimy oddawać, je kupiec zdobędzie, jeżeli zdecyduje się kupić. No i dyskusję na temat tego, co jest krytyczne, a co nie jest krytyczne do podjęcia decyzji, zdecydowanie lepiej prowadzić komuś, kto nie jest tak emocjonalnie zaangażowany jak sprzedający. Więc pomagamy w tym procesie, nadzorujemy kwestię przekazywania i analizowania dokumentów przez kupującego. Po tym procesie kupujący zazwyczaj właśnie albo uspokaja swoje obawy, albo tworzy mu się jakieś dodatkowe, albo ewentualnie tworzy mu się podstawa do tego, żeby przenegocjować jeszcze częściowo umowę i zazwyczaj po pewnych korektach wracamy do stołu negocjacyjnego i negocjujemy umowę inwestycyjną, umowę sprzedaży i gwarancje i zapewnienia. Rzadko kiedy to są mniej niż dwie umowy. Prawie zawsze mamy do czynienia z umową sprzedaży udziałów oraz z umową inwestycyjną. Umowa inwestycyjna ma charakter nadrzędny, tam są najważniejsze ustalenia i to jest umowa, która nie musi lądować w publicznych rejestrach. Umowa sprzedaży udziałów wyląduje w KRS-ie i będzie do wglądu dla wszystkich, w związku z czym często strony najważniejsze ustalenia, tylko i wyłącznie ich echo odzwierciedlają w umowie sprzedaży. Jest jeszcze, wspomniałem o trzecim dokumencie, który może stanowić załącznik do umowy inwestycyjnej, może być osobnym dokumentem. To są gwarancje i zapewnienia, warranties and assurances. Tutaj sprzedający zobowiązuje się do tego, że nie wie o niczym, co by obciążało tą transakcję poza tym, co ujawnił kupującemu, czyli na różne sposoby stara się zapewnić kupującego, że dołożył wszelkiej staranności, żeby uczciwie przeprowadzić tą transakcję i poinformować o wszystkich istotnych faktach. To jest o tyle istotne, że to, co jest opisane w tych gwarancjach i zapewnieniach, czyli stan firmy, co do którego strony się zgadzają, kupujący akceptuje, natomiast kupujący nie akceptuje odchyłków od tego stanu. No i ten dokument związany właśnie z gwarancjami i zapewnieniami, on też opisuje to, co gdyby się okazało, że jednak firma różni się od tego, co zostało przedstawione i zaoferowane, jakie konsekwencje tenże sprzedający miałby ponieść, albo jakie konsekwencje miałaby ponieść firma ubezpieczeniowa, bo ostatnimi czasy coraz popularniejsze, zwłaszcza przy większych transakcjach, staje się ubezpieczanie transakcji przez kupującego. W tej sytuacji na etapie due diligence często pojawia się również drugie due diligence albo dzielone due diligence prowadzone przez ubezpieczyciela, który weryfikuje właśnie poziom ryzyka i jego skalę, przedstawiając ofertę ubezpieczenia tychże gwarancji i zapewnień do takiej umowy. No i co, jak mamy wynegocjowane te wszystkie kluczowe dokumenty i albo mamy ofertę ubezpieczyciela, albo nie mamy, jeżeli jej ma nie być, to przechodzimy do etapu finalizacji. On tak naprawdę się składa z dwóch podetapów, czyli po pierwsze z etapu transferu. Etap transferu to po pierwsze przekazanie wartości pieniężnych i innych, które kupujący ma przekazać sprzedającemu w zamian za wejście w tą transakcję, ale to również przekazanie władzy i to również ogłoszenie światu, urbi et orbi, ogłoszenie zarówno do wewnątrz, jak i na zewnątrz tej komunikacji o tym, że transakcja się odbywa, uspokojenie finalne obaw pracowników, poinformowanie dostawców, odbiorców partnerów otoczenia o tym, że transakcja miała miejsce i co to dla nich oznacza. No i wreszcie ostatni etap finalizacyjny, czyli realizacja umowy inwestycyjnej. I tutaj tak naprawdę ona trwa po pierwsze do czasu zakończenia spłat, po drugie do czasu zakończenia odpowiedzialności wynikających z gwarancji zapewnień dostarczonych przez sprzedającego. Więc bardzo często to jest umowa, która której skutki mogą się ciągnąć jeszcze przez kilka lat. Powszechnym standardem jest to, że skutki tej umowy inwestycyjnej trwają przez lat 5, a tak naprawdę 6 w Polsce, dlatego że to jest okres odpowiedzialności za zatajone problemy podatkowe i formalne. Czasami umowy mogą trwać dłużej, mogą trwać krócej, natomiast należy się spodziewać tego, że konsekwencje sprzedaży firmy to nie są pojedyncze tygodnie, tylko to są lata jeszcze po podpisaniu umowy. Oczywiście sprzedający może już, w zależności od tego, jaką umowę podpisał, może już się cieszyć wartościami pieniężnymi, niepieniężnymi, które uzyskał, czy nowym sposobem ułożenia życia. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że jeżeli ktoś nie mówił prawdy, no to mógłby ponosić konsekwencje. Z tego powodu bardzo ważny jest, czy bardzo ważne są te pierwsze etapy, o których mówiłem na samym początku, czyli etap strategii, etap przygotowania, na którym doradcy, tacy jak my, pomagają Ci zrobić tą transakcję w taki sposób, żeby cieszyć się nie tylko w momencie podpisania i uzyskania pierwszych przelewów, ale również lata potem. I to jest dzisiaj z perspektywy siódmego roku prowadzenia tego biznesu. Myślę, że mogę powiedzieć, że z mojej perspektywy to jest najważniejsze, czyli dochodząca do skutku bezpieczna i długoterminowo korzystna dla sprzedającego transakcja. Po to jesteśmy. Tak chcemy Wam służyć. Dziękuję.